Widzieliście? Jajka są po złoty 50.
Ała. Witajcie na vlogasku z
Dzień dobry.
Christmas. Z Valentine's Drag Show.
Christmas Drag Show, tak?
Ty żeś tak powiedział ostatnio.
A właśnie, przepraszam, że przeklinam, ale Julki na razie nie ma, więc muszę przeklinać za nią.
Albo nagrajmy wspólnie filmik, ale każdy po kolei będzie coś mówić.
Nagrywają właśnie.
Nikola to zedytuje i każdy, i ten sam...
A, ogółem to się przywitajcie, ogółem to czekajcie, przywitajcie się z Saszą, moi drodzy.
Cześć. I ten sam filmik wrzucimy na nasze kanały i zobaczymy, kto będzie miał więcej polubień.
Właśnie, moi drodzy, słuchajcie, bo macie z trzech różnych perspektyw, będziecie mieć u mnie na kanale, u Saszy na kanale i u Nikoli na kanale, więc słuchajcie, oglądajcie, lajkujcie, komentujcie i wszystko inne, bo pieniądze potrzebne.
Ale nie widać było. Tak.
Widzimy się w samochodzie, kiedy będę musiał nagrać kurka Nikoli prawdopodobnie.
Może on chociaż nagra tego ładnego, nie to co Julka.
Dobrze, że Julki z nami teraz nie ma, bo to słyszała, to na ci wpier... <clears throat>
Dużo.
A sponsorem dzisiejszego śniadanka zostaje Kacper Tylewski.
Dzień dobry, dzień dobry.
Gratulacje!
Ja musiałem sobie sama kupić. Zażalenia.
Spada mu, spada.
To nie znaczy, że miałeś pierwsze miejsce. Proszę mi wyretuszować później jakoś już w Photoshopie.
Przerwane drinka.
Robimy, słuchajcie, konkurencję tam państwu, którzy tańczą pod DM-em.
No nie, no to akurat Heaven on the Place. Widzieliście? Jajka są po złoty 50.
Dobra, jedziemy do Bielska! Jedziemy do Bielska!
Ale przerwa, koniec. Patrzcie, przełomowy moment, Kacper zaraz spadnie z drabiny.
No tak. Kurwa, nie mów.
Nie byłoby to co prawda nic nowego, ale... Balon mi przed chwilą pękł w twarz. Zawsze, przez całe życie obawiałam się tego momentu i powiedziałam to Kacprowi, że zawsze się bałam, że balon pęknie mi w twarz i w tym momencie właśnie to zrobił.
The category is dance or die.
To jest dlatego, nigdy takich rzeczy się nie przywołuje, bo tak się dzieje.
To skoro mam dzisiaj takie szczęście do afirmacji, to słuchajcie, ja mam nadzieję, że jutro spadnie na mnie 1 000 000 złotych. Jak będę w pociągu, to niech komuś się z walizki wysypie i spadnie tak prosto na mnie. To będę wdzięczna. Wiecie, czym jest dorosłość? Dorosłość to jest samoistne wiązanie balonów. Jak ja byłam taka mała baby, to zawsze biegałam do kogoś dorosłego, żeby zawiązał balon. A teraz patrzcie to, jakiego trika wam zrobię. Tadam! Uwaga, uwaga. Tadam! Sama zawiązałam balon. Jestem dorosłą osobą. Ale jeszcze nie taką premium dorosłą, jak na przykład moi rodzice, którzy ogarniają życie, ale taką wkraczającą w dorosłość. Wygrałam.
Kochani, owoc dzisiejszej miłości. Nie to, to. Polecam się jako pchaczka naczelna oraz muchaczka Olga von Mess. Happy Valentine's. Happy Valentine's for everybody.
Elektra, ale to teraz Kacper. No.
Kto do nas dołączył? Julka, powiedz coś.
Cześć.
No i starczy, po co więcej?
No, ja oszczędzam głos. Nie występuję dzisiaj, ale jak będzie głośno, to będę musiała mówić ludziom, ile muszą zapłacić.
Ale głos zawsze można oszczędzać.
A w sumie czekaj, mogę stamtąd iść czy tu? Tutaj być już na scenie. Dobra, będę na scenie.
I don't like harder in the nick of time. Honey, gonna check it twice.
To było też fajne.
Ona znalazła czas w pracy, miała wolne.
Zapraszamy.
Ale tak za chwileczkę zaczynamy, to widzę, że kolejka chyba do łazienki. Co, kochani, zaczynamy, a że ja jako dyrektorka, no to słuchajcie, wolne już, swoboda. Można się rozebrać, fartuchy zrzucić, wywalić i przejść do czegoś, na co przyszliście. Kochani, słuchajcie, Kasia debiutowała i jest tu już drugi raz. Więc chyba wam się podobało, bo głosy mówiły mi, że chcecie ją tutaj drugi raz ogółem u nas. No i oto jest! Kasia second hand!
Kochani, gorącymi brawami odprowadźcie Kasię do wyjścia, a ja bym tutaj muszę przygotować.
Wy tam już siedźcie po prostu.
Już tam siedźcie.
Podchodzić, tak.
Ja nie chcę. Poczekaj, tak żeby zdjęcie dobrze wyszło.
Czekaj, przesuńmy się.
Co ja?
No a co ja?
A potem poprawić chusteczkę.
Okej.
Popalej tam.
Ciasło się roztrzasło.
Bardzo dobre.
W gazie prawie.
Nie było
Ale to było piękne.
Hitler też tak powiedział.
Jak zażegnać kryzys wycieku gazu?
Robić sobie zdjęcia na zewnątrz.
I udawać, że nic się nie stało.
Dokładnie. No bo się nic nie stało.
Ja nie mogę się rozchorować przed tym, jak będę miała niedługo występ w Sleju, również ja.
To jest bezczelne.
I teraz w takim razie nie będzie przerwy między pierwszą a drugą częścią?
Będzie jeszcze. Chyba. Masz, nagrywaj.
I proszę, wszyscy zróbmy taki chanting. Waleria, Waleria, bo to jest moja żona i kocham ją i zrobiłaby tutaj absolutny gdyby nie to, że po prostu jest chora. A ja straciłam obcasy dzisiaj, nie tylko moją żonę, więc zaproponuję, żebyśmy sobie jeszcze odśpiewały i zatańczyły do Where the hell is my husband? Where the hell is my husband? No właśnie. I ja muszę pojechać z powrotem do Krakowa, żeby go znaleźć, więc wszyscy razem 3, 4 Waleria. Waleria! Waleria! What? Waleria! Who? Waleria! Okej!
To nie to, kochani. No, sir, where the hell is my husband?
Ej, weź pączki.
Nie róbcie mi smaka na pączki.
Mamy, chcesz pączka?
Ja zjadam jednego w 24 i miałam do.
Ja zjadłem 14 pączków. No, zjadłem 14 pączków.
My już jesteśmy po.
Po show.
Zobaczymy, co tam Bunio nagrał, bo to nie ja nagrywałam, ja zrobiłam zdjęcia.
Tak.
Więc jak coś, to skargi nie do mnie.
Moje kochane.
Rozdzielamy się z Saszą, niestety.
A gdzie wy stoicie?
My stoimy tam.
Kochani, skończyliśmy, słuchajcie, nasze show w Bielsku Białej i teraz wracamy do Krakowa. Nicole prowadzi, skupiona w prawo, przed nami jest policja, tutaj jakaś actions, a zaraz czekajcie, tutaj się dzieją jakieś dziwne rzeczy, może jakiś prezydent. O maga, co tu się dzieje? Powolutku, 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 powolutku. Kochani, jak się tam wam z tyłu siedzi?
Super jest.
Hello! Nicole za wszelką cenę chciała zgarnąć balony z show i słuchajcie, tak w takich warunkach przyszło im jechać. Pozdrawiamy, uważaj na krawędzi.
Wygodnie.
Nam jest bardzo wygodnie, z przodu, z tyłu mają gorzej, ale myślę, że to też będą pamiętać tą podróż.
Ja zawsze mam dobre pomysły, cała ja. Ale dobre światło. Witajcie kolejnego dnia. Widzimy się jeszcze na szybko, bo chciałam się z wami pożegnać i trochę omówić, a w zasadzie to wyjaśnić wczorajszy dzień. Pierwsza rzecz jest taka, że ja nie miałam wczoraj tłustych włosów. One były naolejkowane. Dziś są tłuste, ale wczoraj nie, więc nie myślcie sobie. Druga rzecz jest taka, że moje wczorajsze afirmacje się nie spełniły, gdyż właśnie wróciłam do domu, odbyłam swoją podróż pociągiem, o której mówiłam, i jakoś nie spadł na mnie deszcz pieniędzy. Więc no nie fajnie, przykro mi bardzo. Spodziewałam się, że będzie inaczej, ale na szczęście zwykły deszcz też na mnie nie spadł, więc przynajmniej jestem sucha. No trzeba szukać pozytywów, tak? Natomiast kolejne niepozytywy, bo również taki się dzisiaj pojawił, jest taki, że mój kot nawet nie wyszedł się ze mną przywitać. Super. Dzięki, Bubu. Bubu jest tu. To takie wybrzuszenie na kołdrze to jest bubek, który tutaj leży pod kołdrą. No a co do wczoraj, no to było bardzo fajnie, zresztą sami widzieliście. Niedługo może pokażę wam jeszcze, jakie zdjęcia zrobiłam. I na koniec tylko dodam rzecz oczywistą, o której już pewnie wiecie, ale powiem, przepraszam, że nie było dźwięków oryginalnych, aczkolwiek muszę zarabiać pieniądze. Na was. Jakoś. Więc jeżeli chcieliście dźwięk oryginalny, to trzeba było pojawić się na wydarzeniu razem z nami. Ale nic straconego, możecie pojawić się na kolejnym, bo będzie w grudniu christmasowe. Także widzimy się tam. A tak wirtualnie to widzimy się prawdopodobnie za parę dni.